Mamy krótkie pogodowe okno. Yy, naprawdę jutro znowu ma być deszcz. Jak już wam pokazywałem, te zieliny już były zwiędłe. Yy, były zwiędłe zieliny, a więc zdecydowaliśmy się na szybkości zrealizować wykopki ziemniaków. A więc szybka akcja, jeszcze jedna z ostatnich na Yanmarze, bo jest ten rozstaw tych kół jest taki, że tu duży traktor by nie wjechał. Duży traktor by mi pojeździł po tym, czyli muszę jeszcze te wykopki zrealizować z Yanmarem. Wierzę, że się wszystko uda, a więc działamy. Pierwsze dwa rządki jako tako, ten trzeci to jest tragedia. Widzicie, nie urodzaj, nie urodzaj, małe ziemniaki. Mało ich jest i są małe te ziemniaki. Patrzcie. A więc tutaj tragedia. Pierwsze dwa były jako tako. Pierwsze dwa rządki były jako tako, ale ten trzeci to jest tragedia. Czyli czerwone ziemniaki wiemy już teraz, że będą bardziej nieudane, aniżeli udane. Coś tu jest, ale jest to bardzo mało i bardzo małe ziemniaki. Dobra, a więc trzy rządki wykopane, mierny, bardzo mierny wynik, ale zgoniła nas burza, jak widzicie. Za chwileczkę, za chwileczkę będzie padać. A więc trzy rządki wykopane, ale wynik, jak mówię, bardzo mierny. Pokażę wam potem już pod dachem. Na razie. Nie bardzo, nie bardzo, nie bardzo. Na razie, no zobaczymy. A więc mamy wypakowane, zważyliśmy. Bardzo mierny wynik. No z tych pierwszych rządków, pierwszy i drugi rządek dziewięćdziesiąt jeden kilo łącznie. Trzeci rządek tylko dwadzieścia pięć kilo, a więc bardzo słaby wynik z tego trzeciego rządka. Jeśli zakładamy, że na rządek sadziliśmy po sześć kilo mniej więcej, a więc e, z pierwszych dwóch rządków, czyli z dwunastu kilo tych Walery mamy dziewięćdziesiąt jeden kilo, całkiem ładne. Z dwunastu kilo dziewięćdziesiąt jeden, a z, a z tego trzeciego, z części tych, tych, tych innych Wenecji, to było z sześciu kilo tylko dwadzieścia pięć kilo na rządek, no, czyli słabe na razie. No, a więc ten ostatni rządek, bo zgoniła nas burza, a więc przyjechaliśmy wykopać ten ostatni rządek, ale to jest tragedia. Tragedia, powiem wam, naprawdę bardzo mierny wynik. Bardzo mierny wynik. Nawet nie wartało tego nagrywać, bo nic nie wychodziło. Tak jak w zeszłym roku wychodziły, jeśli pamiętacie filmik z zeszłego roku, jak ładnie wychodziły te ziemniaki, to w tym roku nic nie wychodziło, a więc bardzo mierny wynik. Dobra, no, wyjeżdżamy do domu. Z, z tego jednego rządka taka bida, same drobne, niecała skrzynka, niecałe dwie małe, tutaj jeszcze jedna mała, co śliweczkami dołożyliśmy. A więc bida, bida, bida. Jedziemy do domu.
A więc mamy po ziemniakach, a więc ruszam z nowym traktorem e, przeprowadzić kultywację. Bardzo ładnie to wygląda, nie? Musicie przyznać, że ładny zestawik ten kultywator z tym nowym traktorem. Czyli jadę przetestować traktora w ramach kultywacji. Tutaj ten stary nasz stoi. Możecie porównać, malutki był. Nie dawał sobie zbytnio rady. Z orką i z kultywacją tutaj powinien, już po, nie powinien być problem. A więc cieszę się, więc nie wstrzymuję i siadamy i ruszamy przeprowadzić kultywację po wykopkach. A więc jesteśmy na polu. Jesteśmy na polu. Otawa rośnie. Większość ludzi, albo większość <coughs> tutaj rolników z wioski już mają sprzątniętą otawę. Ja jeszcze czekam, bo jest naprawdę niska, czyli czekam, że jeszcze troszeczkę podrośnie. No i wierzę w pogodowe okno. Mam nadzieję, że nie zrobiłem błędu z tym czekaniem. Zobaczymy. A są jeszcze inne prace, jak właśnie przeprowadzenie kultywacji. Dobra, wyreguluję sobie kultywator. No i próbujemy. Pierwsza kultywacja traktorem. Dobra. Wyregulujemy. Dobra. Trzeba to odciągnąć. Trzeba to odciągnąć. Tak, żeby był wyrównany. Teraz, dobra. No i próbujemy. Nie wiem, jaką szybkością pojadę. Dam se dwójeczkę. Dobra. Działamy. O, ładnie. Ładnie, przemierzyłam. Dobra, jeszcze zrobimy tak. Włączymy se koła. Dobra, włączymy se koła przednie i działamy. Działa.
Ładnie miesza. Dobra. No całkiem nie, nieźle. Nawet nie ma najmniejszego problemu. Po prostu nie męczy się w ogóle. W ogóle się nie męczy. Zupełnie bez problemu. Mógłby iść niżej, to jest prawda, ten kultywator. Na pewno chciałbym, żeby szedł niżej. Dobra, drugi przejazd. Zrobimy ten sam, w tę samą stronę. Jeszcze raz tym samym przejazdem przejedziemy dla pewności. Przejedziemy w tę samą stronę, tym samym przejazdem w drugą stronę. I zobaczymy. Dobra. Na dół. Idziemy na dół. Dobra, dwójeczka. Gazu. No ale idzie dobrze. Idzie do... Myślę, że dobrze. Dobra, następny przejazd. Dobra. Zawsze zrobię w, w obie strony. Dla pewności w obie strony. Dobra. O kurde. Troszeczkę z powrotem.
Dobra. Puszczamy, ale jeszcze dam... Czekajcie. Jeszcze spróbuję, spróbuję go niżej, kurde. Jak to, że tak jest? Jak to, że tak jest? Jeszcze damy tak. Tak, żeby się zagłębił. Bardziej, dobra. Dobra, zagłębiamy i działamy. Nawet się nie męczy, nie? Bez zmęczenia. Dobra. Dobra. Dobra, z powrotem tym samym jeszcze tak. Dobra. Jeszcze i tak chcę tu wywieźć gnój. Eee, kurzeniec po prostu. Obornik spod kur. Wywiozę tutaj obornik spod kur i zrobimy później jeszcze raz może kultywację. Nie, kultywację nie. Kultywację zrobiliśmy. Przywiozę obornik spod kur, no i zaoramy na zimę. No jak ładne na ziemniaczki wyszły. Teraz ładnie się zagłębi. Teraz to się ładnie zagłębi. Teraz to ładnie idzie. Teraz to ładnie idzie. Ładnie się zagłębi. Dobra.
Dobra, i ostatni przejazd tam i z powrotem. No i mamy kultywację przeprowadzoną. Małe to poletko nasze. Małe poletko, mizerne wyniki były w tym roku. Dobra, ostatni przejazd. Dobra, wiecie co, ale ja naprawdę pozbieramy, pozbieramy te ziemniaki, bo to szkoda. No, sporo ich jest, jeszcze wyszło. Miałem sobie tutaj skrzynkę wziąć. Ja spróbuję szybciej jechać potem. Jeszcze tym jednym przejazdem pojadę szybciej. O, ile ich wyszło. Patrzcie. Ale ładnie spróchniona gleba. Ładnie spróchniona gleba. Tutaj mam wrażenie, że jeszcze lepiej to szło. O, jakie drobnioki. Jakie drobnioczki tu są. Kurwa, chyba tego nie pobiorę. Dobra, to ja sobie tu zbieram ziemniaki, jeszcze się odezwę. No i działamy. To było też tu jeszcze pole, już nam zarosło, czyli muszę też to skultywować. Bo nam zupełnie zarosło. Dobra, jeszcze jeden przejazd w tę drugą stronę, a potem spróbujemy to, bo to też było pole. Ale nam tu zarosło, bo nie mieliśmy tu ziemniaków, więc nam zarosło, więc też to muszę przekultywować. A teraz jeszcze jeden przejazd z powrotem, a później będziemy próbowali. Dobra, puścimy. Dobra, jesteśmy na dole. Ładnie miesza. Ładnie miesza. Patrzcie. Tak powinno to wyglądać. Tak powinno to wyglądać.
Dobra, to robimy jeszcze ten jeden przejazd i zjeżdżamy do domu. A więc myślę sobie, że całkiem udana kultywacja. Patrzcie, ładnie spulchniona gleba. O, wszystkie chwasty, no, powyrywane. Nic tutaj już nie jest. A więc super, spulchnione, nawet tam poszerzone. Na tę pierwotną szerokość poszerzyłem. Czyli znów jest poletko w pełnej szerokości, w jakiej było. Myślę sobie, że bardzo fajnie się traktor sprawdził w kombinacji z kultywatorem. Dobra, doczyszczę to. No i wracamy do domu. Tutaj mała aktualizacja. Zostało nam jeszcze dziesięć broilerów. Tutaj będzie ubój niebawem. Tu jest dziesięć, a tu jest dwanaście jeszcze. dwanaście broilerów do uboju przygotowanych. No. <coughs> Tutaj króliczki już też. Te w środku to jest matka i ojciec. A to są już dzieci, patrzcie. To już jest całkiem spore. Całkiem spore są te króliczki. Patrzcie na nie. Takie łaciate. Tu taki siwy, siwy królik. Ten łaciaty. No są już też przygotowane do uboju. Tu już tych dwanaście kaczek z wiosny, albo raczej z późnej wiosny, bo tamtych siedem, tamtych siedem z wiosny to już mamy po uboju. Tu jest następnych dwanaście. Też ładnie już rosną. Już przybierają białego, takiego białawego koloru. No, to jest tych dwanaście. No a potem jeszcze, jak dobrze wiecie, wykluło się <coughs> tych sześć. Te są jeszcze takie żółtawe. Te są jeszcze takie żółtawe, ale już też ładnie rosną. W zasadzie mógłbym powiedzieć, że je dorastają tych dwanaście. A więc taki stan na dzień dzisiejszy. Dzisiaj sobota, więc porządek zrobiony. Sporządziliśmy kurniki. Czyściutko, pachnąco porządeczek. A więc tak. A więc tak. Dobra.